Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanieTygodniowe. Zrobimy sobie czytanie z kart Kipera. Ja też znajduję się na Kaszubach i przygotowuję e, miejsce do kupalanki, czyli właśnie do spotkania w gronie kobiet, które odbędzie się dwudziestego czwartego czerwca na Kaszubach. E, Także wszystkie informacje na ten temat w opisie pod filmem bądź na królowa mocy kropka com, czy też na królowa mocy trzydzieści trzy małpa gmail kropka com. Na stronie, moi drodzy, przepraszam, tej informacji nie umieściłam, także albo mailowo, albo w opisie pod filmem. Kochani moi, zobaczmy w takim razie, jaki to będzie dla nas tydzień. Mamy karty pierwszą, drugą i trzecią. Będziemy też karty dobierać, jeżeli odpowiedź będzie niejasna. Dobrze. Ja rozpoczynam od obiektu pierwszego. Zobaczymy sobie tutaj, jaki to będzie tydzień dla Was. Pojawia się karta mężczyzny. Osoba główna. Moi kochani, w tym tygodniu bardzo ważny będzie dla Was mężczyzna. To może być Wasz partner, Wasz szef, Wasz ojciec. Tematy i relacje związane z mężczyzną. Jeżeli jesteś mężczyzną, to ten tydzień będzie dla Ciebie takim czasem uwalniania energii męskiej, integrowania w sobie energii męskiej. To jest to, co ja bardzo mocno czuję. Mam też takie poczucie, że będziesz w tym tygodniu uporządkowywać bardzo mocno swoje sprawy i możesz mocno skupiać się na sobie, dlatego że jesteś w trakcie, no powiedziałabym, takiej energii przemiany. Jest to też karta, która zachęca Ciebie do tego, żeby w tym tygodniu, bez względu na płeć, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, um, słuchać swojego głosu. Głosu swojego serca, głosu swojej duszy. To jest też doskonały moment, że jeżeli na przykład jesteś mężczyzną, to właśnie powinieneś nawiązać tą łączność ze sobą, z własną duszą, zastanowić się, Czy w Twoim życiu jest radość? Czy to, co wykonujesz, daje Tobie radość, daje Tobie pasję? Ale też, jeżeli jesteś kobietą, a wiem, że jest większość kobiet, to wejdź w swoje czucie, w swoją intuicję, jeżeli chodzi o Twojego partnera. To jest bardzo ważne. Czy też mężczyznę, który jest dla Ciebie ważny. Tutaj, jeżeli na przykład jesteś samotna, możesz też poznać kogoś do relacji. W każdym razie główny Twój temat na ten tydzień, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, to jest energia męska. Zobaczmy, jaka jest rada kart dla Ciebie. Tutaj jest powiedziane, że warto połączyć się z intuicją, tak? To, to na pewno. Ale popatrzmy jeszcze, co tutaj by karty chciały dopowiedzieć, jaka jest, jaka jest rada dla Ciebie. Wysoka wygrana. Mm, powiem tak, to jest to, co mi tutaj przychodzi jako pierwsze. Ym, połączenie się z głosem własnej duszy, z własnym sercem, zastanowienie się nad daną relacją, czy nad danym mężczyzną, czy nad sobą samym, z poziomu serca, z poziomu czucia, daje Tobie mm, możliwość osiągnięcia sukcesu. Bo tutaj mamy pokazaną energię wysokiej wygranej, czyli szczęścia. Um, takiego, powiedziałabym, szczęśliwego zrządzenia losu. Ale tutaj kluczem, by właśnie coś Wam się poszczęściło, jest intuicja. Jest wejście w przestrzeń serca. I czuję, że cały ten tydzień będzie się właśnie kręcił wokół energii męskiej. Możliwe też, że wielu z Was właśnie otworzy przestrzeń swojego serca, będzie uzdrawiało relacje męskie, znaczy, przepraszam, damsko-męskie, relacje z mężczyznami i podczas tego uzdrawiania będą różne tematy się odblokowywały i to w konsekwencji przyniesie Tobie po prostu szczęście.
Wszystkiego dobrego, kochani. Zapraszam Was do, do czytań uzdrawiających, do czytań kronik Akaszy, do przeszłych żyć, do przeznaczenia duszy. Tam sprawdzamy lekcje, dary mm, i um, programy karmiczne, które macie, a także do, do wielu, wielu innych usług. Również do webinaru y, Moja piękna relacja z pieniędzmi, y, droga do obfitości. Dziękuję Wam bardzo, życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Teraz obiekt numer dwa. Mamy tutaj karty Kipera, moi kochani. Są to nowe karty, które do mnie przyszły w ostatnim czasie i bardzo dobrze mi czytać z nich energię, więc poczułam, że właśnie z nich zrobimy sobie przesłanie na ten tydzień. Zobaczmy, co dla Was się wydarzy w tym tygodniu, moi kochani. Macie tutaj nieoczekiwane pieniądze. Taka jest tutaj energia pokazana. Troszeczkę spróbuję sfokusować, ale widzę, że, że nie. Dobrze. Nieoczekiwane pieniądze. Mm, moi kochani, no jest to bardzo dobre przesłanie, jest to bardzo dobra zapowiedź, dlatego że tutaj, w tym tygodniu, to, czego się możecie spodziewać, no to właśnie energii pieniądza, energii szczęścia i w związku z tym radości. To jest bardzo dobra karta, to jest bardzo, bardzo dobre przesłanie dla Was. Tutaj jest powiedziane, że niespodziewanie coś się wydarzy i wszystko zmieni się na dobre. I moi kochani, to nie jest tylko energia pieniądza. To jest w ogóle energia szczęścia. To jest też niespodzianka. To jest taka energia, która właśnie mm, przychodzi w najmniej oczekiwanym momencie, a jest dla Ciebie takim prezentem od wszechświata, takim błogosławieństwem. I to może być na przykład mm, konkretnie w sferze materialnej, czyli może to być podwyżka, to może być jakaś gratyfikacja, to może być jakieś wyrównanie finansowe. Są tu pokazane pieniądze, te pieniądze do Was płyną, tak? I To jest takie tutaj uczucie, że właśnie idziesz sobie na ulicy, znajdujesz pieniądze, znajdujesz monety i podnosisz te monety. Co wtedy czujesz? Czujesz radość, tak? Bo jest to też jakieś przesłanie dla ciebie. To jest dobry znak. To jest wskazówka też dla ciebie. Każda też moneta, każda wartość, którą znajdujesz, jest jakimś symbolem, ma jakieś znaczenie. Jedynka to nowy początek, dwójka harmonia, równowaga, czystość, współpraca. Trójka kreacja, tak? No akurat tutaj <laughs> nie ma y, monety o nominale trzy, ale można znaleźć jednogroszówkę, dwugroszówkę, jednozłotówkę, dwuzłotówkę. W każdym razie, wiecie, każda cyfra jest przesłaniem, jest wibracją, jest wskazówką dla Ciebie. Ale to nie tylko tyczy się, kochani, monet, które będziecie znajdować, bo to jest taki przykład bardzo mm, drobny, z życia wzięty. To chodzi o coś większego. Mamy tutaj po prostu wynagrodzenie Was, wynagrodzenie Waszej energii. I tutaj e, jesteśmy wynagrodzeni właśnie poprzez naszą pracowitość, poprzez naszą mm, wytrwałość, tak? W jakimś mm, temacie. W każdym razie wynik będzie taki, że będziecie bardzo mile zaskoczeni. Bardzo mile będziecie zaskoczeni tą sytuacją. Sprawy związane z biznesem w ogóle też bardzo pozytywnie będą się toczyły w, w tym miesiącu dla Was. I tutaj też jest powiedziane, że trudne przedsięwzięcia zakończą się dla Ciebie bardzo pozytywnie. Zobaczmy, jakie jest przesłanie jeszcze, jaka tutaj rada płynie. Rada, oczekiwanie. Więc to, co ja chcę powiedzieć, to no szkoda, że tutaj troszeczkę te karty się tak um, rozmazują. Może tak. Nie, kochani moi, nie dam rady nic tu zrobić, ale to nic, dobrze.
O, teraz złapało. Oczekiwanie. Moi drodzy, oczekujcie najlepszego. Nie oczekujcie negatywnych rozwiązań. Oczekujcie wszystkiego tego, co najlepsze. Myślcie o tym, co najlepsze. Afirmujcie wszystko to, co najlepsze. Niech wasze myśli będą skoncentrowane na wszystkim tym, co najlepsze. To jest bardzo ważne dla Was, bo tutaj nadchodzi coś pięknego, nieoczekiwanego. Więc oczekuj nieoczekiwanego, ale pięknego i pozytywnego. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam Was do, do czytań, do sesji uzdrawiających, czytań z Kronik Akaszy, do webinaru właśnie Moja piękna relacja z pieniędzmi, do moich usług przeznaczenia, przeznaczenia duszy, tak? Przeszłych żyć. Możemy tam bardzo dużo ciekawych informacji znaleźć. Także dziękuję. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki i do zobaczenia. I karta numer trzy. Co Ciebie czeka w tym tygodniu? Przypadek zgonu. Moi drodzy, na wstępie powiem, że to nie chodzi o śmierć, tak? To nie chodzi o śmierć fizyczną, śmierć dosłowną. To nie chodzi o wypadki. To w ogóle ta energia nie ma tak naprawdę nic wspólnego z, mm, z tą nazwą. Tutaj bardziej jest powiedziane, że ten tydzień mm, przynosi Tobie po prostu czas zakończeń. Kończy się w Twoim życiu jakiś etap, domyka się jakiś proces. I um, to jest dla mnie taka, wiecie, energia transformacji. To jest taka energia przemiany. Tutaj mamy też dziewiętnastkę, czyli mamy jeden i dziewięć, a więc mamy zakończenie pokazane. Mamy nowy początek, który powstaje w wyniku zakończenia czegoś. Tutaj może być też taka sytuacja, że po prostu stary ty odchodzisz, tak? Jakby żegnasz się być może właśnie z jakimiś trudnymi cechami twoimi, z jakimiś trudnymi um, zachowaniami. No to jest taka energia To jest taka energia y, po prostu przemiany, transformacji. jeden dziewięć. Nowy początek, zakończenie. Tutaj też jest powiedziane, że ten tydzień może Tobie przynieść mm, pewnego rodzaju zmęczenie, pewnego rodzaju też trudności. Ja tutaj troszeczkę czuję taką energię trzęsienia ziemi, taką energię być może jakiegoś wewnętrznego niepokoju, ale tak naprawdę jest to coś dobrego, jest to coś właściwego, jest to coś koniecznego, coś też nieuniknionego dla Ciebie. Więc um, to, co ja mogę tutaj też Wam powiedzieć, to to, że zmiana jest potrzebna i ona się w tym tygodniu dokona. W Was albo też wokół Was. Ale to, co się wydarzy, to będzie bardzo ważne i to będzie bardzo potrzebne. Zobaczmy, jaka jest rada. Jaka jest rada? Szczęśliwe zakończenie w miłości. Rada. Powiem Wam, że ja po prostu czuję energię zakończenia. Ym, niekoniecznie chodzi mi o relacje, o zakończenie relacji. Być może będziecie zakończyć jakiś etap w swoim życiu i będzie to miało swój finał w znalezieniu kogoś do miłości, kogoś do relacji. Nie czuję zakończenia relacji partnerskich. Bardziej czuję mm, może zamknięcie jakichś układów, może układów zawodowych. Tutaj też jest powiedziane, że tak jakby wszystko to, co teraz tutaj się dzieje w Twoim życiu, będzie miało pozytywny finał. Nawet jeżeli teraz masz wrażenie, że, mm, że jest to trudne, że jest to takie niepokojące. Więc tu jest też powiedziane, że jakby miej wiarę, miej wiarę w to, że idziesz w dobrym kierunku, idziesz we właściwą stronę. Że to wszystko, co teraz się zamyka, zakańcza, będzie miało swój szczęśliwy finał.
Tak jak tu możesz w tym tygodniu właśnie czuć się samotna, samotny, tak tutaj pojawia się ktoś do kochania, do relacji, do przytulenia. Tak jakby jedno ma się zamknąć, by mogło narodzić się to dobre, to właściwe. Także usłyszałam tutaj, nie stawiaj oporu. To jest y, przesłanie dla Was. Dziękuję Wam bardzo, kochani, życzę wszystkiego dobrego. Zapraszam Was do przeznaczenia duszy, do przeszłych żyć, do rozmów ekspresowych, do, do moich usług, do sesji uzdrawiających, czytań z kronik Akasza, a także webinaru Moja piękna relacja z pieniędzmi. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i pa pa.